Z czego wynika fakt, że pociągi są coraz częściej wybieranym środkiem transportu? Na to składa się kilka elementów. Przede wszystkim infrastruktura, która jest coraz bardziej nowa i zmodernizowana w naszym kraju, czyli mamy linie, które są zarówno wyremontowane, jak i położone, przygotowane na nowo. To jest jeden fakt. Drugim elementem jest czynnik ekonomiczny, czyli to, że jazda na przykład kartą dużej rodziny kosztuje aż czterokrotnie mniej pociągiem, aniżeli na tej samej trasie samochodem. A kolejnym elementem jest to, że tabor staje się coraz bardziej nowoczesny, bo to nie tylko jest unowocześniona nowa infrastruktura, ale również tabor, który jest kupowany za unijne granty, jak również za środki własne poszczególnych województw oraz Polregio. Ten tabor jest coraz nowocześniejszy, coraz bardziej wygodny, coraz bardziej komfortowy, a przede wszystkim to, co jest esencją kolei, czyli częstotliwość kursowania. Im więcej tego taboru nowoczesnego, bądź taboru zmodernizowanego na danym odcinku, tym chętniej pasażerowie rezygnują z samochodu i przesiadają się do pociągu. Kolejnym elementem jest również to, że najzwyczajniej w świecie mamy dużo korków, miasta są coraz bardziej zatkane i dojazd koleją aglomeracyjną czy koleją podmiejską do miejsca pracy, do szkoły, do żłobka, po zakupy, do rodziny jest o wiele bardziej komfortowe, jest coraz bardziej komfortowe, aniżeli dojazd swoim własnym samochodem, który przy okazji oczywiście zanieczyszcza nasze miasta, nasze środowisko. Z roku na rok notujemy bardzo wysokie wzrosty pasażerów, to jest około 20 milionów rok do roku. Te wzrosty są bardzo duże, notujemy te wzrosty nie tylko my jako największa kolej regionalna, ale również inni przewoźnicy samorządowi. Jest to optymistyczny i bardzo pozytywny aspekt naszej pracy, natomiast musimy nadążyć za tym, kupując nowy bądź nowoczesny tabor, jak również modernizując nasze zaplecza, zaplecza utrzymaniowe, których w normalnym toku dnia nie widać, tak pasażer nie widzi, natomiast one zapewniają ciągłość pracy oraz dostępność tego taboru. Tak jak wspomniałem, kolej jest najbardziej ekologicznym środkiem transportu. Widzą to nie tylko pasażerowie, nie tylko my jako przewoźnik, ale przede wszystkim nasi sponsorzy, czyli organizatorzy transportu, czyli marszałkowie poszczególnych województw. To oni są odpowiedzialni za organizację transportu w poszczególnych województwach i to z nimi rozmawiamy na temat ulepszenia naszej oferty. To od nich zależy, jakie środki będą przeznaczane na transport kolejowy, na transport szynowy w danym województwie i to z nimi planujemy plany zarówno krótkoterminowe, jak i dalekosiężne, szczególnie dozbrajając się w nowy i nowoczesny tabor. W Polsce jest bardzo duża przestrzeń do wzrostu, jeżeli chodzi o kolej regionalną. Patrząc tylko na to, ile w ciągu roku podróży pociągiem wykonuje Polak, to jest około 6, w porównaniu z tym, ile pociągiem jeździ przeciętny Niemiec, czyli około 12-13 razy. Ta przestrzeń do rozwoju w polskiej kolei regionalnej jest bardzo duża, a dodatkowo, jeżeli wspomnimy, że przeciętny Szwajcar jeździ około 40 razy pociągiem w ciągu roku, to pokazuje, Jak daleka podróż jeszcze przed nami. Mnie to niezmiernie cieszy, że ten potencjał wzrostu jest tak duży. Pracujemy ciężko, zarówno unowocześniając tabor, jak i nasze punkty utrzymania taboru, jak i z marszałkami pracujemy nad ulepszeniem oferty przewozowej, gdyż zależy nam, czyli operatorowi, organizatorom transportu, czyli marszałkom, na tym, żeby jak najwięcej pasażerów przesiadło się ze swoich samochodów, z autobusów do pociągów regionalnych, tak żeby mogli w sposób komfortowy podróżować do pracy, do szkoły, po zakupy i tak, żeby przychodząc na przystanek kolejowy nie musieli uczyć się na pamięć rozkładu jazdy, tylko mając z tyłu tą wiedzę, że za 15, za 20 minut przyjedzie kolejny skład i zawiezie ich tam, gdzie będą chcieli. Polregio podejmuje coraz więcej działań, aby pasażerów było coraz więcej. Przede wszystkim podpisaliśmy wieloletnie umowy z organizatorami transportu w całej Polsce, czyli ze wszystkimi marszałkami. Są to umowy wieloletnie, w większości przypadków dziesięcioletnie. Unowocześniamy tabor. Jesteśmy w trakcie organizacji przetargu, ogromnego przetargu jak na warunki polskie. Przetarg będzie obejmował dostawę aż 200 EZ-ów, czyli elektrycznych zespołów trakcyjnych. Będą to nowoczesne składy. Za chwilę podpisujemy umowy ramowe z producentami taboru, tak aby za niedługi czas podpisać umowy wykonawcze, czyli po pierwsze tabor, po drugie unowocześnienie punktów utrzymania taboru, czyli technicznych punktów serwisowych, które zapewniają nam ciągłość pracy przewozowej, tak aby dostępność naszego taboru, pociągów dla pasażerów była jak największa. To jest klucz do sukcesu. Oczywiście innymi elementami, które musimy zapewnić, aby pasażer mógł swobodnie podróżować, są między innymi, czyli rozwój zdalnych kanałów sprzedaży biletów, rozwój naszej oferty, współpraca z innymi przewoźnikami, integracja taryf biletowych lokalnych, aglomeracyjnych oraz wszystko to, co się rozumie pod sformułowaniem One Stop Shop, czyli szybkim dostępem do naszej oferty. Po co jest nam zakup tych ponad 200 elektrycznych zespołów trakcyjnych? Po co nam jest unowocześnienie taboru Polregio? Ano po to, żeby zapewnić pani Kowalskiej, panu Kowalskiemu, którzy mieszkają w małym miasteczku czy we wsi, swobodny dojazd do dużego miasta czy do większego miasta, swobodny dojazd do pracy, po zakupy, do szkoły. To jest naszą misją. Jesteśmy trzecim filarem solidarności społecznej obok darmowej służby zdrowia i darmowej edukacji. I naszą misją jest to, aby pociąg dojeżdżał prawie do każdej miejscowości, prawie do każdej wsi, tak aby nie tylko mieszkańcy dużych miast, w tym w szczególności dosyć szybko rozwijającej się Wielkiej Piątki czy Wielkiej Siódemki polskich miast, mieli dostęp do kolei regionalnej. Walka z wykluczeniem komunikacyjnym jest bardzo ważna dla Polregio, jest w zasadzie jej priorytetem.
Bardzo ważną kwestią jest to, aby mieszkaniec wioski, małego miasteczka miał swoje regionalne pendolino, którym dojedzie do szkoły, do pracy, po zakupy i to jest naszą misją. Tą misję oczywiście wdrażamy w życie, organizując przetarg, ogromny przetarg na zakup pociągów. Będą to elektryczne zespoły trakcyjne, ponad 200 sztuk. To będzie potężny kamień milowy dla rozwoju Polregio oraz dla likwidacji białych plam w Polsce. Chcemy przeznaczyć aż do 7 miliardów na zakup nowego taboru. Ten tabor w sposób radykalny zmieni postrzeganie i Polregio, ale przede wszystkim zlikwiduje białe plamy, czyli pomoże mieszkańcom małych miejscowości dotrzeć do pracy, do szkoły, po zakupy, do rodziny. Chcemy również zmodernizować punkty utrzymania taboru, które są niezwykle ważne dla zapewnienia ciągłości pracy przewozowej, czyli do tego, żeby pani Kowalska, pan Kowalski w sposób swobodny, niezakłócony mógł dojechać tam, gdzie chce, w ramach swojej małej ojczyzny. To są nasze priorytety, te priorytety pozostają niezmienne. Nikt inny nie jest tak dobrze przygotowany jak Polregio do rozwoju kolei regionalnej. Polregio po raz pierwszy w swojej historii ma wieloletnie umowy na świadczenie usługi przewozowej praktycznie w każdym województwie. Polregio od niedawna jest spółką akcyjną. Polregio po raz pierwszy w 20-letniej historii jest spółką bankowalną i to teraz instytucje finansowe ustawiają się w kolejce, aby finansować zakup taboru, nowoczesnego taboru dla Polregio. W jaki sposób zamierzamy sfinansować zakup nowoczesnego i zmodernizowanego taboru dla Polregio? Przede wszystkim mamy wieloletnie umowy na świadczenie usług przewozowych czy usługi przewozowej praktycznie w każdym województwie. To czyni Polregio spółką bankowalną po raz pierwszy w jej 20-letniej historii. Instytucje finansowe ustawiają się w kolejce, aby finansować zakup nowoczesnego taboru dla Polregio. Ponadto będziemy mieli niedługo w zasięgu dostęp do środków unijnych, czyli m.in. do KPO, do RPO oraz do Feniksa. Z tych trzech programów chcemy dokonać zakupu aż 200 bądź 300 sztuk taboru, zmodernizować nasze zaplecze techniczne oraz unowocześnić naszą ofertę sprzedażową. Kolej przychodzi i będzie przychodziła ogromne zmiany, w szczególności w Polsce. W ramach czwartego pakietu kolejowego Polska będzie musiała zorganizować konkurencyjne przetargi na kontraktowanie pracy przewozowej w poszczególnych województwach. Stąd unowocześnienie taboru, stąd unowocześnienie punktów utrzymania taboru jest niezwykle ważne dla Polregio w celu utrzymania przewagi konkurencyjnej nad podmiotami, które będą wchodziły na polski rynek. Ten nowoczesny tabor oraz zmodernizowane punkty utrzymania taboru oraz nowoczesna oferta przewozowa będą stanowiły wkrótce przewagę konkurencyjną Polregio nad innymi przewoźnikami, z którymi Polregio będzie stawało w szranki podczas nadchodzących przetargów.